Cisza między nami krzyczała, aż echo pękało. Jak cień, co znika w świetle, zostawia pustkę. Nie każdy krok zostawia ślad, mimo to zmienia nasz los. Czasem trzeba zniknąć, by innym otworzyć oczy. Kiedyś ludzie mieli mniej, lecz byli bliżej siebie. Dotyk palców szeptał, gdy milczały usta. W prostych gestach była siła, w spojrzeniach było wszystko. Teraz szukam tamtego ciepła w samotności. Kiedyś ludzie mieli mniej, lecz byli bliżej siebie. Dotyk palców szeptał, gdy milczały usta. W prostych gestach była siła, w spojrzeniach było wszystko. Teraz szukam tamtego ciepła w samotności. Zgubiliśmy się w chaosie własnego życia. Zamiast budować mosty, stawiamy szklane mury. Każdy chce być widziany, ale boi się być tu, gdzie cisza bywa lustrem, a bliskość jest zbyt trudna. Kiedyś ludzie mieli mniej, lecz byli bliżej siebie. Dotyk palców szeptał, gdy milczały usta. W prostych gestach była siła, w spojrzeniach było wszystko. Teraz szukam tamtego ciepła w samotności. Może trzeba zgasić światło, by naprawdę się zobaczyć. Zamilknąć na chwilę, by serca mogły się odnaleźć. Bo w tej pustce między nami jest jeszcze nadziei ślad, że odnajdziemy drogę, zanim zniknie cały świat. Kiedyś ludzie mieli mniej, lecz byli bliżej siebie. Dotyk palców szeptał, gdy milczały usta. W prostych gestach była siła, w spojrzeniach było wszystko. Teraz szukam tamtego ciepła w samotności.
I siemano, piąta rano. Dzisiaj orka, oreczka, orunia. Znowu wjeżdża na salony. Orzemy po pszenżytach, po pszenicy. Co, Tomek, będziesz tam siał? No znowu pszenżyto. <laughs> Nie wiadomo co siać przy tych cenach, no ale nic. Jest jak jest. Mamy tylko ogromną nadzieję, że będzie lepiej, ale patrząc na to wszystko, to jest ogromna obawa, że, że lepiej to już nie będzie. I nie mówię to jako pesymista, tylko jako bardziej realista. No ale nutkę, nutkę optymizmu gdzieś tam w tyle głowy mam i jakaś ogromna nadzieja istnieje w głowie, że jednak jakoś to będzie. No ale dobra, tak troszeczkę smutno z rana. Takie, takie przemyślenia. Działamy z orką, wyjeżdżamy wcześnie, bo dzisiaj mamy jeszcze plan kosić u kolegi łubin. Wczoraj nie było za bardzo czasu nagrywać. Dokończyłem rozsiewać te nawozy. Rozsiewacz stoi umyty, czyściutki, tak jak trzeba. No i wczoraj byliśmy już troszeczkę pługiem na polu. Kurde. Wczoraj już byliśmy troszeczkę pługiem na polu. Pooraliśmy. O, to taka mgła. Kurde. No, ładne mleko. Ten łubin dzisiaj znowu nie wyschnie. Będzie miał około szesnastu do siedemnastu procent, jak to ostatnimi czasy bywało. I nic się nie kosiło. A na tą chwilę, na jutro pokazują dosyć duże opady deszczu. No i nie będzie wyjścia. Trzeba będzie już dzisiaj kosić ile wlezie, a i tak wszystkiego nie skosimy. No jest jak jest. Także dobra, panie i panowie, lecimy na pole. Coś więcej już z pola. Jak będę miał wenę. <laughs> O, to też bardzo ważna sprawa, ta wena do nagrywania. Czasami jej nie ma. Czasami po prostu już nic się nie chce gadać na to wszystko. A później jest takie sto osiemdziesiąt stopni i mówię, e, dobra, jedziemy z tematem. Nagrywamy. I jest fajnie. <laughs> Jest fajnie jak na kombajnie. A warto też dodać, że tutaj mamy taki kawałeczek, gdzie od wielu lat jest zboże po zbożu, niestety. Troszeczkę takie mniejsze, uciążliwe kawałki na terenie miasta. Uciążliwe w opryskach, trochę słupów na polach. W płodozmianie dawno też tutaj nie było rzepaku. Kiedyś był, co prawda, może nie tak dawno. Z, ze cztery lata temu. Ze cztery lata temu był tutaj rzepaczek. O, to może i dawno. Zależy jak dla kogo, nie?
Staram się siać rzepak, powiem wam szczerze, też na takich kawałkach, gdzie, gdzie te opryski nocami jakoś idą. Bo ci, co pryskają, to wiedzą. Na takich kawałkach pryskać rzepak w nocy. A bardzo często robi się ogólnie nocne opryski. No, zboże też wypada tutaj w nocy pryskać. Ale jednak tego rzepaczku, jednak tego rzepaczku robi się więcej. Robi się więcej tych oprysków, robi się więcej tych zabiegów. Czasami częściej trzeba w nocy wjechać. Zboże już nie tak, już niekoniecznie. No i dobra. Dlaczego o tym mówię? Ano dlatego, że jak jest zboże po zbożu i zbożem pogania, to bezorkowo słabo. Bardzo słabo. Robimy oreczkę i będzie pszenżyto po pszenżycie. Tak wyszło. Może nie będziemy mieli żyta w tym roku, w tym pszenżycie. Może będziemy mieli pszenżyto w pszenżycie. <laughs> A to w niczym nie przeszkadza. No ale skoro było żyto, Tomek, to gdzieś to żyto może być też jeszcze, pomimo wszystko. Może tak się zdarzyć, może tak się zdarzyć. Czasami parę lat z rzędu nie było jakiejś innej uprawy, która nam się później w danej roślinie uprawnej pojawiła. I pomimo orki czasami. Pomimo czasami orki. No i dobra, ogólnie mała teleportacja. Zaczepiłem Jakubkowi Mandama. Pojedzie uprawiać pod jęczmień. A aktualnie Jakubek równa bruzdy po orce, poprzeczniaki. Ja mu zatankuję traktor. Posmarujemy wał. Posmaruję. Posmaruję wał. No. A resztę już Jakubek ogarnie, a ja... A ja jadę kosić łubin u kolegi. No i tak wyszło, że dziewiątego września jeszcze kosimy. Jeszcze żniwa. Chociaż jeśli chodzi o... Jeśli chodzi o wrzesień i o koszenie łubinu, to bym powiedział, że to jest taka dosyć normalna sprawa. Natomiast widziałem na TikToku, że jeszcze żyto koszą. Pozdrawiamy szybkiego Papa Smurfa z TikToka.
Już ta godzina, a rosy nie ma. Jak to możliwe? Jak to możliwe dziewiątego września? O godzinie dwudziestej pierwszej dwadzieścia osiem dokładnie. Że rosy nie ma. Dobrze, że nie ma. Kosimy dalej. Żniwa trwają, panie i panowie. Dobrze idzie. Godzina dwudziesta trzecia z minutami. Pole ogólnie nieskończone. Jutro prawdopodobnie się nie da kosić, bo będzie padać, no ale poczekamy na pogodę. Przyjdzie pogoda, to skończymy. Jedno popołudnie na tym polu nam zostało. Będzie ogarnięte. Zjeżdżamy do chałupy, widzimy się jutro. No i dobra, mała teleportacja, bo mamy już kolejny dzień. Fajnie, że pogoda wytrzymała i nie padało dzisiaj. I rosy nie było i można, można na spokojnie dokończyć ten łubin ekologiczny tutaj u kolegi. Jeszcze u kolegi będziemy kosić grykę, ale musimy poczekać, aby sobie dojrzała. No a tutaj jest jak jest, nie? Tutaj, tutaj trzeba akurat było poczekać na lebiodę, aby sobie dojrzała. Ten materiał idzie do czyszczenia. Kurde, weźmiemy to na ten header? Weźmiemy. Fajrant. Fajrant na dzisiaj. Tak wygląda sytuacja, że dzisiaj gwizdek przy Mandamie, a szeroki przy Kwernelandzie. I jedziemy tutaj z bezorką, a tutaj jak widać pług, no to orka, oreczka, orunia. Także sprawdzamy, czy wszystko mamy. Wezmę sobie jakieś zapasowe dłuta na pole, jakieś klucze, aby ewentualnie coś wymienić i dokręcić na polu, żeby nikogo innego nie angażować do akcji. Tutaj do Mandama dwa dni temu założyliśmy nowy zestaw Agricarbu. Zobaczymy, ile hektarów na tym zrobimy, bo ostatnie Agricarby, które mieliśmy, to naprawdę, naprawdę fajnie. Naprawdę fajnie było. W bezorce, jak najbardziej w bezorce to się sprawdza. I jedziemy w pole.
Dobra, dojechaliśmy na pole. Zaczynamy tą oreczkę. Kuba też tam uprawia po grochu i po rzepaku pola i jeden kawałek po łubinie. Został nam do zrobienia. W sumie dwa. Dwa kawałki po łubinie. No ale to już nieistotne. Ja tutaj wbijam się na kawałeczku po owsie ozimym, gdzie mieliśmy troszeczkę żytka. Akurat na tym polu było mniej tego żyta niż na innych polach, pomimo, pomimo tego, że tutaj też było bezorkowo. I widać, że oprócz tego owsa też widzę tutaj żytko. Ogólnie pięknie rośnie, nie? Kurde, pięknie rośnie. Tomek, źle kombajn ustawiłeś. No właśnie. Było bardzo dużo tych opadów deszczu i te samosiewy. Te samosiewy bardzo ładnie kiełkują. Ogólnie warunki bardzo fajne. Na uprawy, na siewy. Zobaczymy, jak będzie dalej. Także zaczynamy. I dobra. Pomalutku jakoś to idzie. Oczywiście na tym polu, jak zawsze co roku, zabawa na sto dwa. Dlatego, że tu jeden słup, tam drugi słup, tu trzeci słup, tam czwarty słup, tam jeszcze jedna wysepka. Tu jeden poprzeczniak już zrobiony, tam drugi, tu praktycznie pojechałem z łuku, ale będzie jak, jakby trzeci poprzeczniak, czwarty, piąty, szósty, siódmy. No, trzy i pół hektara, a dziesięć poprzeczniaków. Tak to na tym polu jest, także nie można dzisiaj tego, tej roboty nazwać orką, tylko taką zabawą. Także pomalutku działamy, kręcimy, podnosimy pakomat, opuszczamy, między słupami działamy. Jakoś to będzie. <laughs> Działamy, widzimy się później. Tarararara, ktoś mnie tutaj odwiedził.
A to czemu ty robisz? Plany się zmieniły?
Plany się zmieniły, Gwizdek uprawia bezorkowo. A? I co, jedziesz?
Ja tam stanę, bo tutaj będę ci przeszkadzał.
Nie, ja już ostatni raz wyjechałem, więcej nie będę wyjeżdżał, no.
Dobra.
Tak jak stoi, jest dobrze.
Jaka praca o, o, orzesz tutaj?
Pod Pszenżytko, po owsie ozimym. Nie powiadaj, co tam, na nockę jedziesz do mnie?
No?
Tak? No to fajnie. Trzeba kupić drugiego gwizdka, wiesz?
Bo jednak więcej koni do tego pługa i mocniejszy podnośnik zawsze to lepiej, nie? Szeroki daje radę, no ale gwizdkiem zdecydowanie mógłbym tutaj troszeczkę szybciej jeździć. A tutaj nie jest zła ziemia, bo ziemia jest dobra. Może jakoś dużej górki w tą stronę nie ma, ale jednak. No i nie ten, nie męczę go na trzy C. Z tamtej strony jadę na trzy C, czyli mamy gdzieś około dziewięć i pół na godzinę. A w tą stronę jedziemy siedem i pół na godzinę, nie? To nie są piachudry. To jest tutaj mocna ziemia naprawdę. I szeroki trochę puchnie przy pięcioskibowym pługu.
Nie. To tam czemu tam, tam nie do końca zrobiłeś?
Tam wszystko zrobiłem do końca. Tutaj będzie jeden długi poprzeczniak na, na sam koniec, jak wszystko tutaj już będzie zaorane, wiesz?
Tu?
No, no zobacz, patrz, aż tam do końca będę robił poprzeczniak, wiesz?
O.
Nie?
O.
A zobacz, tam już zrobiłem poprzeczniaki od tamtej strony. No. I teraz, jak zrobimy całe pole, to dopiero tutaj zrobię ostatni poprzeczniak, wiesz? Zobacz. Chmurki burzowe. Będzie padać jeszcze dzisiaj?
Nie wiem.
Takie burzowe, nie?
No.
Zobacz, jakie bałwanki, widzisz?
No. Ale, ale, ale dzisiaj już padało.
Troszeczkę padało, no. Ale coś tam pokazywali jeszcze jakąś burzę. Później. Może coś się stworzy. W tą stronę możemy śmiało dziewięć na godzinę jechać. I co tam jeszcze słychać?
No co?
Jak tam szkoła?
Dobrze.
Dobrze? Uczysz się pilnie?
No.
<laughs> To dobrze.
To lekcji nawet mam.
O, plan lekcji jest. I jakie te lekcje?
No.
Co?
No fajne i, i, i powolnym będziemy chyba robić lekcje jakieś tam z mydłem.
Aha.
Ale nie wiem, czy kostkowe, czy takie te. Takie w butelce.
No i co? Zrobiło nam się ciemno, a my dalej na tym samym kawałku. No już niewiele zostało. Wyszliśmy... Wyszliśmy na prostą. Wyszliśmy na prostą, że tak powiem.
I zaraz ta prosta się kończy, bo tutaj już mamy koniec pola. Zostaną nam tylko i wyłącznie dwa poprzeczniaki. I zobaczymy, czy przejedziemy na kolejny kawałek. Fajnie by było. Fajnie by było, bo jutro w planach jest jechać na ten trzynastohektarowy kawałek troszeczkę dalej od gospodarstwa. I tam też byśmy zakończyli temat orki. I po weekendzie zaczęlibyśmy siewy. No i siemanko w kolejnym dniu zmagań. Gwizdek i Szeroki mają ogień na tłoki. Ja lecę z orką w dalszym ciągu, a Jakubek uprawia bezorkowo pod jęczmień. Robota idzie. Ogólnie robota idzie. A u nas jak zwykle podróże małe i duże. Lecimy kawałeczek od domu, bo siedemnaście kilometrów. Tam sobie wykonamy dzisiaj tą oreczkę. Orki już za wiele nam nie zostanie, bo tylko jakieś małe kawalątka. Takie powiedzmy na pół dnia zabawy? Nie, mniej, myślę, że mniej. No, niech będzie pół dnia, bo to wiecie, z przejazdami i tak dalej. I tak dalej. Parę godzin. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. No bo w poniedziałek chciałbym już zacząć siać żyto. piętnastego września to myślę, że dobry termin na rozpoczęcie siewów. I zobaczymy, jak to będzie. Nie ma co gdybać. Pomalutku będziemy działać. Zobaczymy, czy będzie ruch na trasie, bo dzisiaj odbywają się targi Agro Pomerania Baszkowice dwa tysiące dwadzieścia pięć. I może tak być, że na tej trasie troszeczkę ruch będzie większy. Jedziemy. Myślę, że największy będzie jutro. Zawsze niedziela to jest taki dzień, gdzie jest kumulacja. No i dobra, fajnie. Dojechaliśmy do pola. Zaczynamy sobie od tego mniejszego kawałeczka. Troszeczkę kręcenia będzie, bo tutaj mamy dwa i pół hektara w klinie. No i orka, oreczka, orunia wjeżdża. U sąsiada ładnie rzepaczek rośnie. Samosiewów troszkę jest, ale widzę, siadają, pomału siadają. My zrobimy sobie prostą i wrócimy jeszcze raz w to samo miejsce. No. Zaznaczymy sobie ładnie prostą. Mociumpany. Aby jakoś tą granicę trzymać tutaj, nie?
No, cyk, cyk. Dominik, jak coś, to geodetę będziemy brać. <laughs> Nie no, żartuję. Co ty tam jak robisz? Tworzenie linii. Linia prosta, punkt A. No właśnie, a gdzie jest punkt B? Gdzieś tam będzie. Gdzieś tam będzie, jakoś to zrobimy, nie? No dobra. Wszystko fajnie, wszystko pięknie, wracamy, linia jest zrobiona. I co jeszcze musimy zrobić? Odłączyć koguta. No dobra, idziemy sobie najpierw koguta odłączyć, później cofniemy. Będzie można też rozłożyć wał. Jak jest, jest dobrze. No bo to impreza, a nie pogrzeb. No dobra. No zamontowaliśmy sobie tutaj kogucika, bo jednak to kółko trochę wystaje. Później może być tak, że po ciemku będziemy wracać i no musimy jakoś być lepiej widoczni. No i lecimy sobie na nawigacji z oreczką. Będzie dobrze. Można powiedzieć, że wyszliśmy na ostatnią prostą i zobaczymy, ile nam tutaj dzisiaj zejdzie. Troszeczkę zejdzie. Na pewno dużego kręcenia już tutaj nie będziemy mieli, bo dosyć długi odcinek nam został tego pola. No ale dwa poprzeczniaki jeszcze do ogarnięcia, w tym jeden szeroki, długi i z banana. Damy radę. Jeżdżą samochody w lewo i w prawo. Targi Baszkowice. Tomek, ty będziesz na tych targach? A nie wiem, czy jest sens jechać. Za bardzo maszyn tam nie ma. Pustki. Kiedyś to były targi w Baszkowicach, teraz to tak. Taki jarmark. Jest jak jest. Krzywo prosto, aby ostro, panie i panowie. Troszeczkę sobie pojeździliśmy na nawigacji. Ogólnie zrobiłem też sobie tutaj krzywą i trochę na tej krzywej jeździłem, ale stwierdziłem, że jednak lepiej trzymać sobie tą kierownicę w bruździe. Nie, tam gdzie była prosta, to było spoko, na tej krzywej, na tej krzywej to jakby na nawigacji idealnie nie szło.
No ale jest jak jest. Działamy dalej. Już prawie godzina dziewiętnasta i, i jeszcze troszeczkę tutaj się pokręcimy. Na pewno, na pewno będzie ciemno, jak będziemy to pole kończyć. I dlaczego mówię krzywo prosto, aby ostro? Ano dlatego, że od tamtej strony mogliśmy sobie zrobić prostą i na tym krótszym odcinku, yy, na tym klinie dwu i pół hektarowym od brzegu mogliśmy sobie zrobić prostą i, i robiliśmy sobie po prostu na prostej, na nawigacji jeździliśmy z tym pługiem. A tutaj sytuacja wygląda tak, że z tej strony mamy taki brzuch na polu, taki banan, z tamtej strony od lasu tak samo. Także z tego względu, że mamy tutaj takie brzuchy i banany, to tak jak wjechałem pługiem od brzegu, tak już jadę w bruździe. Nie prostujemy tej orki, uważam, że nie ma sensu, bo tutaj nawet nam lepiej wyjdzie od tej strony, yy, mniej przejazdów, tak mi się wydaje, bo tam byśmy zaczęli prostować, to bez sensu, nie? Totalnie bez sensu moim zdaniem. Także tak to wygląda. Za chwilę dojedziemy do poprzeczniaka, to pokażę wam, jaki system sobie yy, zrobiłem, bo tamten poprzeczniak robimy opryskiwaczem na dwa razy, czyli dwie ścieżki od brzegu, od lasu też sobie robimy. Tak sobie opatentowałem to pole, że tak najłatwiej się po prostu pryska. I przejechałem sobie od lasu pierwszy przejazd, e, zrobiłem krzywą linię i wjechałem w e, któryś przejazd z kolei. Zaznaczyłem sobie po prostu, w którym miejscu wyciągać pług, a że bardzo niekształtny ten poprzeczniak będzie, bo bardzo mocno skręcamy tam za lasem w prawo. Jest po prostu taki, taka litera L z, z łuku. I tutaj mamy, i tutaj mamy takie zaznaczenie sobie pługiem, delikatnie opuściłem. Mamy taką brustkę. Na tej brustce wyciągamy sobie ostatnią skibę. Przejechałem sobie po prostu na krzywej linii jeden przejazd od brzegu, od tego lasu. I wjechałem już, nie wiem, który w dziesiąty chyba przejazd, albo w dwunasty. Tak, aby zrobić sobie tutaj dwie ścieżki i żebyśmy sobie tutaj prosto w miarę śmigali opryskiwaczem. Dlatego też taki szeroki poprzeczniak tutaj będzie. No i tak to wygląda. Fajnie idzie. Ogólnie fajnie idzie. I daje radę. Jakubek mnie tu informuje, że już praktycznie zakończył dzisiaj tą uprawę. I tak to wychodzi, że dzisiaj to pole machniemy i jeszcze dwa małe kawałeczki i mamy orkę zrobioną. I od poniedziałku zaczynamy, tak jak mówiłem wcześniej, siew. No może od wtorku. Może od wtorku, może w poniedziałek pokończymy, pobawimy się jeszcze z tymi małymi kawałeczkami, coś tam jeszcze innego ogarniemy i zaczniemy poniedziałek, wtorek siać wszystko.
Będzie fajnie. No i dobra, pomalutku robimy ten ostatni poprzeczniak. I na tą chwilę wykorzystujemy sobie tą linię, którą zrobiliśmy wcześniej. I jedziemy pierwszy przejazd na nawigacji. Będzie fajnie. Tak, żeby nam to równo wyszło. Pierwszy przejazd, czy w ogóle cały czas będziemy ten poprzeczniak jeździć na nawigacji? Zjeżdżamy do chałupy. A, jeszcze jedna rzecz. W D czterdzieści troszeczkę tu popsiukamy, żeby mi to nie trzeszczało.